Witamy na kanale Plotki na Gorąco dwadzieścia cztery H. Jeszcze tydzień temu błyszczała w blasku fleszy na wytwornych salonach w Nowym Jorku, prowadząc dyplomatyczne rozmowy u boku Melanii Trump. Dziś, w małej, polskiej miejscowości Liw na Mazowszu, z uśmiechem i czułością pochyla się nad onieśmielonymi pierwszoklasistami, by symbolicznym, wielkim ołówkiem pasować ich na uczniów. Pierwsza dama Marta Nawrocka, tuż po powrocie ze swojej niezwykle intensywnej wizyty w Stanach Zjednoczonych, wzięła udział w niezwykle wzruszającej, lokalnej uroczystości. Ale to nie jej gesty, a kolor i krój jej eleganckiego garnituru wywołały w internecie prawdziwą lawinę pełnych zachwytu komentarzy. Co takiego było w jej stroju, że internauci oszaleli na jego punkcie? I dlaczego to właśnie to spotkanie z dziećmi, a nie z wielkimi tego świata, było dla niej tak niezwykle ważne i poruszające? Po kilku niezwykle intensywnych i pełnych wrażeń dniach spędzonych w Stanach Zjednoczonych, pierwsza dama Marta Nawrocka wróciła do swoich obowiązków w Polsce. Jej pierwsza, oficjalna wizyta za oceanem w nowej roli była prawdziwym maratonem i medialnym testem, z którego, zdaniem większości komentatorów, wyszła obronną ręką. Pokazała się jako osoba niezwykle wszechstronna, z jednej strony, jako wytrawna dyplomatka, która z klasą i elegancją reprezentuje Polskę na międzynarodowych salonach podczas spotkania z Melanią Trump. Z drugiej strony, jako osoba bliska ludziom, która z autentyczną radością spotyka się z Polonią, biega po Central Parku i z pasją promuje polską kulturę, czytając z dziećmi dzieła Jana Kochanowskiego. Zanim jednak na dobre ruszyła na kolejne, oficjalne spotkania już w kraju, opublikowała w sieci niezwykle wzruszające nagranie. Pokazała w nim stosy listów, laurek i drobnych upominków, jakie otrzymała od Polonii podczas swojego pobytu za oceanem. Co ciekawe, na specjalny prezent mogła liczyć także jej córka, Kasia, co było niezwykle miłym i osobistym gestem ze strony amerykańskich Polaków. Ten filmik był swoistym mostem, łączącym jej zagraniczną misję z powrotem do krajowych obowiązków. I już w poniedziałek, dwudziestego dziewiątego września, pierwsza dama udowodniła, że nie zamierza zwalniać tempa. Odwiedziła szkołę podstawową w niewielkiej, ale niezwykle urokliwej i historycznej miejscowości Liw na Mazowszu. Powód tej wizyty był niezwykle uroczysty. Uczestniczyła ona w obchodach stulecia nadania tej placówce imienia króla Stefana Batorego. To niezwykle ważna rocznica, która była okazją do świętowania dla całej lokalnej społeczności. W ramach tej uroczystości pierwsza dama wzięła także udział w jednym z najpiękniejszych i najbardziej wzruszających szkolnych rytuałów, czyli w pasowaniu na ucznia dzieci z klas pierwszych. Całą tę niezwykłą wizytę Marta Nawrocka zrelacjonowała w swoich mediach społecznościowych, nie kryjąc ogromnego wzruszenia i radości. Dziś miałam przyjemność wziąć udział w obchodach stulecia nadania imienia Stefana Batorego Szkole Podstawowej w Liwie. To niezwykle ważne wydarzenie, szkoła, która przeszła niedawno gruntowną modernizację, prezentuje się teraz wspaniale. Szczególnie poruszającym momentem było pasowanie pierwszoklasistów, pełne emocji i pięknych wspomnień. To był naprawdę wspaniały dzień, czytamy w jej wpisie. Te słowa doskonale oddają atmosferę tego dnia.
Dnia, w którym wielka historia spotkała się z małą, lokalną teraźniejszością, a powaga urzędu pierwszej damy ustąpiła miejsca autentycznym, ludzkim emocjom. Aby w pełni zrozumieć wagę tego wydarzenia, warto na chwilę zatrzymać się nad jego historycznym kontekstem. Wybór Stefana Batorego na patrona szkoły nie był przypadkowy. To jedna z najważniejszych i najwybitniejszych postaci w historii Polski. Król Polski i wielki książę litewski, panujący w drugiej połowie szesnastego wieku, zapisał się na kartach historii jako genialny wódz, reformator armii i mecenas nauki. To właśnie on, dzięki serii błyskotliwych kampanii wojennych, odzyskał dla Rzeczypospolitej Inflanty i upokorzył potęgę moskiewską cara Iwana Groźnego. Ale Batory to nie tylko wojownik. To także człowiek renesansu, założyciel Akademii Wileńskiej, która stała się jednym z najważniejszych ośrodków naukowych w tej części Europy. Jego postać to symbol siły, mądrości i patriotyzmu. Świętowanie stulecia nadania szkole jego imienia było więc nie tylko lokalną uroczystością, ale i piękną lekcją historii dla najmłodszego pokolenia. Obecność pierwszej damy na tym wydarzeniu nadała mu najwyższą, państwową rangę i była wyrazem szacunku dla lokalnej społeczności, która od wieku pielęgnuje pamięć o swoim wielkim patronie. Drugim, niezwykle wzruszającym elementem tej uroczystości było pasowanie na ucznia. To tradycja głęboko zakorzeniona w polskiej kulturze szkolnej. Moment, w którym najmłodsze dzieci, które dopiero co przekroczyły próg szkoły, oficjalnie i uroczyście zostają włączone do szkolnej społeczności. To dla nich, dla ich rodziców i dla nauczycieli dzień pełen emocji, dumy i radości. Zazwyczaj pasowania dokonuje dyrektor szkoły, używając do tego symbolicznego, wielkiego ołówka, którym dotyka ramienia każdego dziecka. Tym razem, w Liwie, zaszczyt ten przypadł w udziale pierwszej damie. Widok Marty Nawrockiej, pochylającej się z uśmiechem nad każdym z przejętych pierwszoklasistów, był niezwykle poruszający. W tym geście nie było ani grama oficjalnego chłodu. Było za to mnóstwo ciepła, empatii i autentycznej radości. To właśnie ten moment, jak sama przyznała, był dla niej szczególnie poruszający. Pod wpisem pierwszej damy, w którym podzieliła się swoimi wrażeniami z tego dnia, natychmiast pojawiła się lawina komentarzy. Internauci, poruszeni jej gestem i atmosferą uroczystości, nie szczędzili ciepłych słów. Jednak ogromna część komentarzy, co stało się już pewną tradycją w przypadku Marty Nawrockiej, dotyczyła jej stylizacji. Okazało się, że jej strój, podobnie jak sama uroczystość, był strzałem w dziesiątkę i wywołał falę autentycznego zachwytu. Na tę okazję pierwsza dama wybrała niezwykle elegancki, ale i nowoczesny garnitur w pięknym, wyrazistym kolorze. Internauci oszaleli na punkcie tego wyboru.
Ale pani świetnie pasuje ten kolor żakietu, ale piękna uroczystość. Garnitur pierwsza klasa, ale piękny garnitur, piękny kostium, ale pani Marto, przepiękna stylizacja, pisali jeden po drugim zachwyceni użytkownicy. Ten niezwykle pozytywny odbiór jej stroju jest dowodem na to, że Marta Nawrocka, po kilku modowych eksperymentach, które spotykały się z mieszanymi ocenami, doskonale odnalazła swój styl. Styl, który jest idealnym balansem między dyplomatyczną elegancją a nowoczesnymi trendami. Garnitur, który wybrała na spotkanie w Liwie, był tego najlepszym przykładem. Z jednej strony, był to strój niezwykle profesjonalny i adekwatny do rangi wydarzenia. Z drugiej strony, jego żywy kolor i nowoczesny krój dodały jej energii, świeżości i sprawiły, że wyglądała niezwykle stylowo. Ta wizyta w Liwie, choć nie miała rangi spotkania na szczycie w Białym Domu czy w Watykanie, była być może jedną z najważniejszych i najbardziej symbolicznych w jej dotychczasowej, krótkiej, ale jakże intensywnej, działalności. Pokazała, że dla Marty Nawrockiej rola pierwszej damy ma dwa, równie ważne, serca. Jedno to serce dyplomatki, która z klasą i profesjonalizmem reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej. Ale drugie, być może jeszcze ważniejsze, to serce matki i patriotki, która znajduje największą radość i sens w spotkaniach z dziećmi, w promowaniu polskiej kultury i w byciu blisko ludzi, w ich małych, lokalnych ojczyznach. To właśnie ta niezwykła umiejętność łączenia tych dwóch światów, globalnego i lokalnego, oficjalnego i ludzkiego, stanowi o jej ogromnej sile i przynosi jej tak wielką sympatię Polaków. A wy co myślicie o takiej działalności pierwszej damy? Czy to właśnie na takich spotkaniach z dziećmi i lokalnymi społecznościami powinna się ona skupiać? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podoba wam się taka dogłębna analiza, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Udostępnijcie ten film, by inni też mogli dołączyć do tej ważnej dyskusji. Dzięki i do zobaczenia.